Ranking lodówek wolnostojących pokaże Ci topowe modele, które nie idą na żadne kompromisy. To najcichsze, najskuteczniejsze i najbardziej energooszczędne chłodziarko-zamrażarki. Do tego w mojej ocenie mało awaryjne. Siłą rzeczy przeważają droższe modele, lecz znalazł się też jeden bardziej kompaktowy sprzęt do dwóch tysięcy złotych. Linki zakupowe do wszystkich urządzeń podrzuciłem w podczepionym komentarzu. Aktualizowana wersja tekstowa tego zestawienia czeka z kolei na portalu prorankingi kropka p l, podobnie jak masa innych zestawień dużego A G D i nie tylko. A teraz sprawdźmy wspólnie, jakie lodówki najbardziej opłaca się teraz kupić. Startujemy od lidera, a łącznie prześledzimy siedem wyróżnionych chłodziarko-zamrażarek. Samsung R B trzy osiem C siedem A G W S dziewięć. Zdecydowanie najlepsza lodówka wolnostojąca sześćdziesiąt centymetrów. Lider rankingu zaoferuje Ci najwyższą klasę A i to jeszcze podkręconą o dwadzieścia procent. Nie stracisz pieniędzy przez wzrost opłat. Zmieścisz za to ogrom żywności w ustawnym wnętrzu. Całkowita pojemność osiąga trzysta osiemdziesiąt siedem litrów, a to lodówka z dużym zamrażalnikiem sto czternaście litrów. Jednocześnie praktycznie nie usłyszysz jej pracy. Głośność wynosi zaledwie dwadzieścia dziewięć decybeli. System No Frost wyręczy Cię od usuwania szronu, a zlicowane drzwi nie spowodują kolizji z obiektem obok, choćby ścianą. Dwa niezależne obiegi powietrza nie wymieszają zapachów i dłużej utrzymają świeżość jedzenia. Nie zmarnujesz swoich produktów spożywczych. Te wrażliwsze umieścisz w komorze świeżości z regulacją wilgotności. Jest też Cool Select Plus, czyli zmienne tryby pracy w zamrażalniku, na przykład schładzanie bądź łagodne zamrażanie. W mojej opinii ten Samsung to top lodówka premium. Najcichsza, najoszczędniejsza i skutecznie dbająca o stan żywności. W dodatku pięknie zaprezentuje się w Twojej kuchni, dając też dostęp do aplikacji mobilnej. Skontrolujesz zużycie energii czy stan pracy urządzenia. L G G B V siedem dwa osiem zero A E V. Lodówka o wysokiej niezawodności. Do tego jedna z najpojemniejszych przy szerokości osiągającej sześćdziesiąt centymetrów. Co ważne, zalicza się także do ekstremalnie energooszczędnego sprzętu z klasą A. Mimo oferowanego miejsca na żywność nie pożre zbyt dużo prądu. Po wielkich zakupach prędko je w niej zmieścisz i nie przeznaczysz pieniędzy na wyższe rachunki. Dobre połączenie, prawda? Zauważ, że inwerterowa sprężarka jest liniowa. Co z tego wynika? Pracuje cały czas tak samo stabilnie. Zmniejszy temperaturę, jeśli wykryje jej skok, zaczynając wzdłuż drzwi, co lepiej chroni żywność. Nie narazisz pożywienia na utratę świeżości. To wszystko przy niskim poziomie głośności. Wnętrze jest mega praktyczne. Skorzystasz ze składanej półki, stojaka na wino, komory zero oraz komory świeżości. Jaką wysoką lodówkę wybrać, aby zachwycała pojemnością, bezawaryjnością i użytecznymi funkcjami? L G stanowi dobrą odpowiedź. Jeżeli wpadła Ci w oko, wybierz ją. Zwłaszcza gdy przechowujesz wiele owoców oraz warzyw. Nie utracą swoich walorów.
Samsung R B trzy osiem C siedem B sześć A dwa dwa. Piękna lodówka z serii Bespoke z czarnym szkłem na froncie. Pasuje do nowoczesnych kuchni również swoimi osiągami. Klasa A, wsparta też trybem A I Energy Mode z aplikacji, nieznaczna głośność trzydziestu pięciu decybeli, spora pojemność trzysta osiemdziesiąt siedem litrów. Na to możesz tu liczyć. Przechowasz multum jedzenia w optymalnych warunkach i przy niewielkim hałasie oraz zużyciu prądu. We wnętrzu nie zobaczysz szronu, co jest zasługą No Frost. To polecana lodówka z komorą zero i to podwójną. W razie potrzeby podzielisz ją na dwie części, w obu ustawiając inną temperaturę. Na pokład trafiła również komora świeżości. Zadbasz o swoje owoce i warzywa, zapewniając im idealną wilgotność. Dłużej będą zdatne do spożycia. Umieszczając nowe produkty we wnętrzu, przydadzą Ci się szybkie chłodzenie i szybkie zamrażanie. Momentalnie zbiją temperaturę. Chcąc nabyć luksusową lodówkę z czarnym szkłem, skieruj swoją uwagę na tę propozycję. Szczególnie, że jej wygląd to dopiero początek zalet, a frontowy panel da się wymienić na inny kolor. Technicznie nie ma się do czego przyczepić, a układ w środku pozostaje praktyczny. Bosch K G N trzy dziewięć dwa L A F. Bosch zaskoczy Cię kilkoma cechami. Przede wszystkim cicho pracuje, osiągając zadziwiające dwadzieścia dziewięć decybeli. Nada się do kuchni otwartej na salon. Kolejny wyróżnik? Możliwość obudowy. Ta dobra lodówka wolno stojąca z rankingu w ogóle nie wymaga odstępów po bokach. Ulokujesz ją tuż przy ścianie albo wciśniesz między meble. Drzwi otwierają się do dziewięćdziesięciu stopni, dając wygodny dostęp do wnętrza. Ucieszy Cię klasa energetyczna A. To oszczędna lodówka o pojemności trzystu sześćdziesięciu trzech litrów. Mistrzowsko spełnia swoje nadrzędne zadanie. Utrzymuje chłód w każdym zakamarku. Wyróżniają ją stabilna praca i równomierna dystrybucja zimnego powietrza. Zawsze masz też do dyspozycji przestronną komorę zero. Wrzucisz do niej ulubione warzywa, owoce lub mięso i ryby, jak wolisz. Nie utracą za szybko świeżości. Bosch okaże się dla Ciebie strzałem w dziesiątkę, gdy nie możesz lub nie chcesz oddalić lodówki od mebli lub ściany obok. Co istotne, pozostałe ważne kwestie również przypadną Ci do gustu. To solidna lodówka o wybornych parametrach. Do tego mało awaryjna. Haier H T W siedem sześć dwa zero A N M G. Elegancka lodówka trzydrzwiowa sześćdziesiąt centymetrów, co rzadko się zdarza. Haier nie zajmie więcej miejsca, a przy tym bije wręcz rekordy, jeżeli chodzi o pojemność. Zdecydowanie sprzęt dla dużych rodzin. Ulokujesz większe mrożonki w przestronnych szufladach. Nie odczujesz potrzeby zakupu osobnej zamrażarki. Równomierne chłodzenie bez nagłych skoków temperatury zapewni jedzeniu należytą świeżość. Jak przystało na jedną z najlepszych lodówek, ten model zagwarantuje Ci komorę zero z regulacją temperatury oraz komorę świeżości. Dużo dłużej, a wciąż bezpiecznie przechowasz delikatniejsze produkty spożywcze. Do gustu przypadną Ci też składana półka, stojak na wino, klasa energetyczna A, cicha praca, dotykowy wyświetlacz i dostęp do aplikacji mobilnej. Test lodówek jasno pokazuje, że Haier to z jednej strony unikat, a z drugiej przemyślany konstrukcyjnie sprzęt. Jeżeli poszukujesz nowoczesnej lodówki z dużym, podzielonym zamrażalnikiem, zdecyduj się na tę chłodziarko-zamrażarkę, która nie wysusza żywności.
Hisense R B cztery cztery zero N cztery A F A. Bezszronowa lodówka z klasą A, która przekonuje wiele osób swoimi gabarytami. Hisense ma dwieście jeden i siedem dziesiątych centymetra wysokości, pięćdziesiąt dziewięć i pół centymetra szerokości i tylko pięćdziesiąt siedem i dziewięć dziesiątych centymetra głębokości. Mimo że to wysoki model, okazuje się płytki, a że drzwi ze zmianą kierunku otwierania licują się przy otwieraniu z bokiem, ułatwi Ci to montaż w mniejszej kuchni. Sprzęt nie będzie wystawał ponad linię meblową, tworząc spójną całość. Nie zacznie drażnić Cię hałasem, głośność to trzydzieści pięć decybeli. Sprężarka inwerterowa pracuje w zasadzie tak jak u flagowców innych marek. Czuwa nad stałą temperaturą, więc nie martwisz się o stan swojego pożywienia. Wykonanie wnętrza nie zawiera może super bajerów i innowacji, ale nie zabrakło chromowanej półki na butelki. Wygodniej je przechowasz. Pojemność wynosi trzysta trzydzieści sześć litrów, a front pokryto szczotkowaną stalą w czerni. Ranking lodówek musiał przyjąć Hisense. Na rynku jest bardzo mało wyższych, a płytkich chłodziarko-zamrażarek wolnostojących. Kluczowe, że reszta cech również nie zawodzi. Ta wytrzymała lodówka z komorami zero oraz świeżości sprawi, że jedzeniu nie stanie się nic złego. Amica F K dwa dziewięć dziewięć E dwa F Z W D. Biała lodówka Slim do mniejszej kuchni. Dlaczego Slim? Ponieważ Amica ma sto osiemdziesiąt jeden centymetrów wysokości, pięćdziesiąt cztery centymetry szerokości oraz pięćdziesiąt siedem i sześć dziesiątych centymetra głębokości. Łatwo zaplanujesz wolną przestrzeń na taki sprzęt. Co ciekawe, mimo pojemności dwustu pięćdziesięciu litrów wyposażenie daje radę. Natkniesz się tu na komory zero i świeżości. Znajdziesz najlepsze miejsce na żywność wrażliwą na temperaturę bądź wilgotność. We wnętrzu nie zobaczysz z kolei oblodzenia. Atrakcyjna cena nie wykluczyła obecności systemu No Frost. Półki wykonano z hartowanego szkła. Jest nawet podstawka na jajka, której brakuje w wielu dwa razy droższych chłodziarkach. Może nie jest to najcichsza i najbardziej energooszczędna lodówka, ale też nie zawodzi w tych parametrach. Ponadto szybko zapewnia chłód produktom. Amica to super opcja zakupowa dla singli, choć pewnie także dla wielu par lub do małej kuchni. Po prostu kompaktowa i dobra lodówka w bieli do dwóch tysięcy złotych. Nie brakuje w niej szybkiego chłodzenia czy alarmów, co kompletuje pozytywną opinię. Teraz czas na krótkie podsumowanie rankingu lodówek. Przy okazji pamiętaj o linkach zakupowych do wszystkich z nich. Znajdziesz je w podczepionym komentarzu, a kierują do zaufanych sklepów. Jeżeli masz większy budżet i jeszcze większe wymagania, zamów pierwszą lodówkę Samsung. To lider w kwestii wykonania parametrów czy wydajności chłodniczej. Od siebie dodam, że sam korzystam od lat z modeli tej marki i nigdy mnie nie zawiodły, a na papierze są dużo słabsze niż najnowszy flagowiec z zestawienia. Wicelider od L G to również mało awaryjna, pojemna, ekonomiczna i cicha lodówka. W dodatku rozsądnie przemyślana pod względem układu wewnątrz, no i elegancka z zewnątrz. Rozglądasz się za czarnym szkłem? W takim razie wybierz trzecią pozycję z serii Bespoke od marki Samsung. Dosyć, że efektownie wygląda, to jeszcze efektywnie działa i nie ciągnie za dużo prądu. Czwarty Bosch musiał wpaść do rankingu. To najlepsza lodówka do obudowy, jaką teraz znajdziesz. Jeśli nie chcesz się przejmować zostawieniem odstępu po bokach, spraw sobie ten model.
Tuż za nim umieściłem trzydrzwiową, najpojemniejszą w tym rankingu lodówkę Haier. Coś dla osób, które przechowują sporo żywności, a zwłaszcza mrożonek. Pomysł z szufladami zamrażalnika może się podobać. Super ciekawie prezentuje się Hisense. Wysoki, a płytki sprzęt ze szczotkowaną stalą w czerni. Już te cechy stanowią unikalny miks. Dodaj do tego genialną specyfikację, a uzyskasz hit. Ranking zamyka najprostsza z tej ekipy Amica. Dobrze chłodzi i mrozi, a przy okazji zajmuje najmniej miejsca. Jeżeli szukasz czegoś nieco niższego, a przede wszystkim węższego i płytszego, wiesz już, co wybrać. Rzecz jasna jestem ciekaw Twojego zdania na temat najlepszych lodówek. Podziel się opinią w sekcji komentarzy. To również dobre miejsce na zadanie pytania, na które szybko odpowiem. W wolnej chwili zajrzyj także na portal prorankingi kropka p l. Zawiera dziesiątki aktualizowanych rankingów, które powstają w bardzo skrupulatny sposób. Wszystko, aby pomóc Ci w zakupie najlepszych urządzeń. Na koniec dziękuję Ci za poświęcony czas i do następnego.